Dawaj, Tamae. Zebrałem wszystkie informacje o Elden Ringu Shadow of the Erdtree.
Siema, jeśli kliknąłeś ten film, to prawie na pewno jesteś fanem Souls-like'ów, From Software, Miyazakiego lub po prostu Elden Ringa. Już prawie rok temu
Albo zadawania sobie bólu.
został zapowiedziany dodatek Shadow of the Erdtree. Miało to miejsce w pierwszą rocznicę gry, a my nieubłaganie zbliżamy się do drugiej. Każdy fan gry roku dwa tysiące dwudziestego drugiego po prostu czeka z wypiekami na twarzy, by znów zanurzyć się w ten otwarty świat i powalczyć z nowymi przeciwnikami lub dowiedzieć się o nowych lorowych aspektach. I umówmy się, z każdym miesiącem, tygodniem, a teraz nawet i dniem temperatura wzrasta. Ilość i częstotliwość plotek
Chyba, widzowie, nie będziemy mieć, nie? dwudziestego piątego tego Elden Ringa, tak jak były ploty. Chyba nie.
zwiększała się i zwiększała, ale taki naprawdę solidny poziom został osiągnięty pod koniec zeszłego roku. Od tamtej pory dzieje się w temacie D L C naprawdę sporo. Postanowiłem zrobić więc materiał
W ogóle, widzowie, w Polsce tak dużo się teraz dzieje w Souls-like'ach. My nawet sprawdzaliśmy to na Google Trendsach. Dark Soulsy, Elden Ring. Naprawdę w Polsce pikuje, dosłownie teraz, widzowie, pikuje. Jest ogromne zainteresowanie tym tytułem, więc zajebiście, że coraz więcej osób w ogóle się tym interesuje. Zajebiście, że coraz więcej osób faktycznie zaczyna się przekonywać do Souls-like'ów, bo no nie ma lepszych gier na rynku, no po prostu nie ma.
o niedługiej dacie przydatności, ale taki, który dla każdego niecierpliwiącego się gracza będzie przydatny. Podsumuję tutaj wszystkie informacje, mniej lub bardziej prawdopodobne, ale jednak chociaż trochę sensowne, które otrzymaliśmy w temacie eldeńskiego D L C. Robię to dlatego, że mamy tak naprawdę dwa fronty. Jeden jest zdania, że D L C zostanie wydane już za pięć dni bez żadnej większej zapowiedzi, a inni mówią, że sporo jeszcze poczekamy, ale zobaczymy zapowiedź za pięć dni. Tak czy inaczej, dwudziestego piątego lutego, w drugą rocznicę Eldena, będzie się dużo działo. Przynajmniej na to wszyscy liczą. A co mówią fakty i przesłanki? Sprawdźmy. Zacznijmy od The Game Awards, które odbyły się w grudniu, bo paradoksalnie to, że nie mieliśmy tam zapowiedzi Shadow of the Erdtree, wywołało niemałą burzę. Reddit Eldenowy, jak i hasztagi na Twitterze pełne były dyskusji w temacie D L C i spekulacji odnośnie tego, dlaczego nie dostaliśmy żadnej zapowiedzi. Niektórzy mogą zapytać, dlaczego ludzie w ogóle zakładali, że taka zapowiedź się pojawi.
No.
Już tłumaczę. Geoff Keighley, czyli twórca The Game Awards oraz Summer Game Fest, będących aktualnie jednymi z najważniejszych na świecie gamingowych imprez, ma długą i przyjazną relację ze studiem From Software. Często to właśnie podczas tych wspomnianych wydarzeń zapowiadane były ich gry. Daleko nie musimy szukać, bo zapowiedziany tam został dawno temu Elden Ring, a również jeszcze dawniej w dwa tysiące siedemnastym roku Sekiro. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na platformie X Geoff opublikował zdjęcie z siedziby From Software, w którym pochwalił się, że odwiedził ich nowe gniazdo. Geoff generalnie raczej bez żadnego większego powodu by tam nie pojechał, bo z reguły gdy ten gość gdzieś jedzie, to chociaż ma trochę gamingowych powodów ku temu. To już oczywiście sfera czystych spekulacji, ale są duże szanse, że jakieś elementy D L C mogły zostać Jeffowi zajawione. Tak czy inaczej, to zdjęcie absolutnie wystarczyło, żeby ludzi nastawić na D L C-kowy hype. Czekali i czekali na Game Awards, nawet ja się dałem nabrać i przez chwilę wkręciłem sobie nawet, że pierwsze sekundy trailera Monster
Bloodborne dwa, widzowie.
Hunter Wilds to zapowiedź eldeńskiego D L C, ale dinozaury średnio by się tam chyba wpasowały. No tak czy inaczej wiemy, że tamto Game Awards to było fiasko dla fanów Souls-like'ów, bo nic związanego z Eldenem się tam nie pojawiło. Nadzieja ludzi trochę podupadła, no bo kurczę, to był ostatni sensowny moment na rzucenie trailerem. Zakładając, że From Software będzie chciało wydać D L C w drugą rocznicę gry i rok po pierwszej zapowiedzi, to taka większa zapowiedź, trailer w grudniu, trzy miesiące wcześniej, jest całkiem niezłym marketingowym pomysłem, zwłaszcza gdy zrobi się to na słynnym The Game Awards, na które wszyscy gracze patrzą. No więc jeśli taka okazja nie została wykorzystana przez From Software, to chyba to całe D L C jeszcze trochę musi zaliczyć drogi, zanim nam się pokaże. Tak przynajmniej gracze myśleli w tamtym momencie. Wiadro wody na ten i tak gasnący już ogień dolał wywiad z jednym z producentów, który powiedział, że prace nad D L C idą dobrze, ale że trzeba dać temu wszystkiemu jeszcze trochę czasu. Generalnie bez konkretów, typowa P R-owa gadka, no wszystko wskazywało na smutne, dłuższe niż się wydawało, oczekiwanie. To ogólnie coś, do czego fani From Software nie są przyzwyczajeni, bo D L C do poprzednich gier Soulsowych wydawane były znacznie szybciej po premierze.
Szybko. No.
Spójrzmy choćby na Dark Souls trzy, które wyszło w marcu dwa tysiące szesnastego roku. Pierwsze D L C pojawiło się pół roku później, a drugie rok po premierze. W przypadku Bloodborne'a było to trochę ponad pół roku od premiery, a w przypadku Dark Souls jeden był to niecały rok. Tak czy inaczej to wszystko to nieporównywalnie mniejszy czas od prawie dwóch lat, które mijają od premiery Eldena, a D L C dalej nie ma. Z tego co mi wiadomo, to prace nad D L C trwają dosłownie od premiery podstawowej wersji gry, więc faktycznie w mniejszym lub większym
Co jak oni wydadzą dodatek do Eldena, który będzie dosłownie drugą grą, na przykład pod ziemią albo nad ziemią. Chłopie, niech wyjebią tylko z D L C otwarty świat. To jest wszystko, czego ja oczekuję.
natężeniu, ale pracują nad tym już blisko dwa lata. I nie, nie zrobili sobie żadnej przerwy na wydanie Armored Core'a, bo mają dwa teamy. Początkowo w ogóle miały być to dwa dodatki, ale uznano w fazie koncepcyjnej, że Shadow of the Erdtree będzie lepszym pomysłem jako po prostu jedna wielka całość. Powiem szczerze, że biorąc pod uwagę, ile im to zajmuje i jak duży jest na to hype, to dziwi mnie, że po prostu nie zrobią sobie Eldena dwa. No ale okej. Niestety nie ma zbyt wielu wywiadów z twórcami, ale jeden z nich był
Mi się wydaje, że oni nie robią Eldena dwa dlatego, że w Eldenie jest dużo jeszcze bardzo miejsca do zagospodarowania. Idzie wrzucić ten dodatek do Eldena i on nie będzie y, miał takiego uczucia jakby ciasnoty, on nie będzie klaustrofobiczny, wręcz przeciwnie, tam jest bardzo dużo miejsca w Eldenie do poprawiania Ma dobry system podstawowy, ma bardzo horyzontalny rozwój postaci, jest dużo Ash of War'ów, jest dużo challenge'y, dużo osób jest tym zainteresowanych. Gra nadal bardzo dobrze sobie radzi, ma dużą ilość graczy. Ten D L C może naprawdę dodać do tej gry tego, co ta gra teoretycznie jeszcze potrzebuje mimo wszystko. Świetna gra, której można dodać jeszcze więcej głębi. A Elden dwa, chłopie, Elden dwa, kurwa, to byłby tak ogromny projekt.
Całkiem obiecujący, bo Yasuhiro Kitao z From Software porównał eldeńskie D L C do Bloodborne'owego Old Hunters, które po dziś dzień jest uznawane przez wielu za
Uuu, czyli... No teraz tak, D L C do Bloodborne'a. Mocny rework lokacji, który już istnieje. Wiadomo, trochę nowych lokacji, ale sama podstawa, ten, ten sam początek, rework początkowej lokacji. No i przede wszystkim bardzo wysoki poziom trudności. No i tutaj byłbym ciekawy, czy oni zreworkują część gry, która już faktycznie ma miejsce, czy to będzie jakieś cofnięcie się w czasie, coś takiego, chłopie. Oby to było zamknięte, nie?
najlepszy dodatek od From Software. Jeśli to jest benchmark jakości, to myślę, że możemy spać spokojnie. Jedno jest absolutnie pewne. Elden dostanie masę nowego lora, masę nowych postaci i masę nowych bossów. Skala podstawowej gry jest tak absurdalnie wielka, że po D L C robionym dłużej niż niektóre gry triple A możemy się spodziewać wiele. Plotki, podkreślam plotki, mówią, że D L C do Eldena dostarczy nam content podobnego rozmiaru do całości gry Dark Souls trzy. Nie ukrywam, to by było chore, ale byłbym zachwycony. Przejdźmy jednak do tego,
Czyli dwie godziny kontentu, tak? <laughs> Śmieszne jest to, że to są gry, które za pierwszym razem przechodzisz po dwadzieścia, po trzydzieści godzin, a za drugim je robisz półtorej godziny. <laughs> Dobra, może za drugim nie, ale, ale potem już schodzisz do takich absurdalnych czasów. Eldena też przecież nie?
co rozpaliło
Glitchless speedrun trwa pięćdziesiąt minut.
w ludziach płomień nadziei, bo po The Game Awards wszyscy fani mieli przecież depresję. Co przyszło? Pady. Tak, pady. W pewnym momencie na stronie Thrustmaster, czyli popularnej stronie z kontrolerami, pojawiła się taka grafika. Jak widzimy, mamy tutaj wzmiankę o kolaboracji Bandai Namco z firmą Thrustmaster o tematyce Eldenowej, ale nas interesuje to, co jest zapisane poniżej. Dostępne w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego w synchronizacji z rocznicą Eldena i wydaniem rozszerzenia Shadow of the Erdtree. Oczywiście tak szybko jak się to pojawiło, tak szybko ze strony zniknęło. Mamy do tego grafikę z ładnym czarno-złotym padem, estetycznie pasującym do Eldena i znanej nam zapowiedzi dodatku. Do tego mamy jeszcze jedną grafikę z padami o motywach Rani i Maleni i w prawdziwość tej konkretnej grafiki wątpię, zwłaszcza że mowa tam również o kolejnym rozszerzeniu gry w dwa tysiące dwudziestym piątym, ale spoko, zobaczymy. Tak czy inaczej skupmy się na złotym padzie, Lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego, rocznicy i potencjalnej premierze dodatku Shadow of the Erdtree. Od tego zaczęła się lawina i rozpalił się na nowo wielki płomień nadziei. Od tamtej pory ludzie uważnie śledzą wszystko, co tylko mogą, żeby zdobyć choćby okruszek, ochłap, zaledwie skrawek informacji w temacie D L C do Eldena. No i nie trzeba było długo czekać, bo firma Pure Arts, popularny producent przedmiotów kolekcjonerskich, zapowiedział swoją współpracę z Elden Ringiem, na którą mamy czekać do lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli do drugiej rocznicy.
No i co?
Wszystkie punkty zaczynają wskazywać
Mamy, widzowie, mamy końcówkę lutego i no nic nie ma. <laughs>
w jedno miejsce, nieprawdaż? Ale umówmy się, to jeszcze niewiele znaczy, bo mogą być to przecież zwyczajne figurki istniejących bossów czy postaci z okazji drugiej rocznicy.
No właśnie.
I tyle. Tygodnie tak sobie mijały, mijały, aż tu nagle boom. Aktualizacja playlisty Eldenowej na YouTube na kanale Bandai Namco i to nie na jednym kanale, tylko kilku regionalnych. Warto podkreślić, że to aktualizacja playlisty, a żadnego nowego wideo nie mamy, ani żadne wideo nie zniknęło, a ich kolejność również nie uległa zmianie, w związku z czym bardzo prawdopodobne, że do playlisty dodano coś jako zaplanowany niepubliczny jeszcze materiał, który
Uuu. Że zostało coś dodane. Co ty gadasz, że widać takie rzeczy na YouTubie? Nie wiem pojęcia, ale zajebiście.
wkrótce ujrzy światło dzienne i czeka już cierpliwie na playliście. Czyżby trailer? Albo po prostu jakieś fajne wideo na rocznicę, w każdym razie na pewno coś.
Pewnie trailer, no.
I gdyby to było wszystko, to pomyślałbym, że nie ma co się tutaj łudzić. Ale to nie wszystko. Powiedziałbym nawet, że to, co dopiero wam powiedziałem, to czubek góry lodowej. Zajrzyjmy na Steam Database, czyli jak nazwa mówi, bazę danych Steama pokazującą nie tylko statystyki, ale i wszelkie aktualizacje wewnętrzne. Czym są update'y wewnętrzne? To takie update'y, których my nie dostajemy. To coś, co jest wcześniej zmieniane lub dodawane, by to potestować, posegregować, a dopiero potem upublicznić. Trochę tak jak z tą playlistą na YouTubie. Normalnie tego nie widzimy, ale Steam Database widzi wszystko. Drobne zmiany w bazie danych Steam zdarzają się w grach ciągle. To absolutny standard, ale nie są standardem takie zmiany, jakie zaszły przez ostatnie miesiące oraz tygodnie przy Elden Ringu. Słuchajcie uważnie. Pierwsze poważne zmiany miały miejsce, uwaga, siódmego grudnia, czyli w dniu Game Awards. Przypadek? Tak, na pewno przypadek. A akurat tutaj się nie nastawiajmy, ok? Dodano kilka nowych magazynów danych, posegregowano trochę plików, ale niektóre z nich mają przy sobie śliczną adnotację D L C. Teraz nie dajcie się zmylić, bo D L C to po prostu downloadable content, czyli niekoniecznie Shadow of the Erdtree. I tak akurat było, bo na początku tego roku pojawił się po prostu drobny update jeden dziesięć jeden, który już wszyscy mamy pobrany. Ale zmiany na Steam Database się tutaj nie skończyły, a można powiedzieć, że po tym update'cie się dopiero rozkręciły.
W bazie danych jest cała specjalna zakładka D L C i są tam wszystkie produkty, które możemy na Steamie pobierać. Czytaj pakiet preorderowy sprzed dwóch lat, przewodnik po przygodzie, cyfrowy artbook i soundtrack oraz bonusowe gesty. Tak wyglądała ta zakładka przez blisko dwa lata, do czasu. Pojawił się tam zupełnie nowy element o tajemniczej kodowej nazwie i już kilka razy został zaktualizowany. Ostatnio pięć dni temu. Do zakładki D L C nie jest dodawane byle co. Będzie to coś, co będziemy mogli pobrać, kupić. No, wątpię, żeby to było jakieś Gold Edition skin do torrenta z okazji rocznicy. Naprawdę szczerze w to wątpię. To na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest D L C i zaraz wam powiem dlaczego. Jeżeli się przyjrzymy liście aktualizacji,
Czy kurwa, tu widzowie nawet nie trzeba jakoś niesamowicie spekulować, no. Wiemy, że D L C wydają, no raczej nie wywalą tego D L C do kosza, prawda? Coś dodają, coraz więcej jest informacji, zaczyna to już, wiecie, wchodzić w jakieś database, zaczynają aktualizować jakieś rzeczy. Ja obstałem, że po prostu na dwuletnią premierę zdropią ten, zdropią trailer, zdropią informację o premierze i tyle. Może chcieli to faktycznie wypuścić na luty, ale się nie udało, więc dopiero teraz to aktualizują. Może faktycznie gdzieś tam jeszcze pół roku temu były takie plany, żeby spróbować to wypuścić w lutym, ale nie siadło, więc na spokojnie, dupa się nie pali, gracze poczekają, finalny produkt będzie może dzięki temu lepszy.
jeżeli chodzi o samą kategorię Elden Ring na Steam Database, to mamy masę po prostu, całą
Ale nie macie takiego wrażenia, że From Software teraz stał się takim jakby poprzednim Blizzardem? W sensie oni nic nie robią, a jest tyle spekulacji, tyle, tyle bonusowych kontentów stworzonych przez ludzi i no, dosłownie legendy się robią z czegoś, co nawet stary nie istnieje jeszcze, nie?
masę aktualizacji z zakładkami, adnotacjami takimi jak D L C, Development, Product Development. Tego była cała masa. To, co jednak jest wyjątkowo obiecujące, to te ostatnie update'y. Mają one kategorię Q A Release. Q A nie oznacza Questions and Answers, tylko Quality Assessment lub Quality Assurance, czyli generalnie kontrola jakości produktu przed jego wypuszczeniem. Jeśli jesteście ciekawi, czy tak duże, takiej rangi update'y miały miejsce w przypadku jakiejkolwiek aktualizacji po premierze gry, to nie. To jest pierwszy raz. To jest po prostu przyznanie się do tego, że jest jakiś produkt i jest właśnie testowany pod kątem bugów i tym podobnych. Quality Assessment to jedna z ostatnich faz projektowania gier. W sensie ta gra jest już praktycznie gotowa, teraz tylko potwierdza się, czy nie będzie żadnych crashy i tak dalej, rzeczy mega przeszkadzających w rozgrywce i wszystko
Ja jestem ciekawy, czy jak oni testują gry pokroju Eldena, to ile mają faktycznie osób, co są takimi wytamia- wy- wymiataczami Eldena. Jak testują na przykład poziom trudności bossa, czyli dają komuś, czy mają na przykład kogoś, kto przeszedł grę raz i wcale nie jest dobry w Souls-like i mówią, dobra, spróbuj zabić tego bossa i ty, I sprawdzamy czas, ile ci to zajmie. Ile przeciętnemu pracownikowi to zajmuje, ile to zajmuje pracownikowi, który faktycznie zna się na tych grach. Strasznie jestem ciekawy w jaki. Właśnie, czy biorą jakiegoś Grandmastera. Niesamowite to musi być sposób testowania takiej gry. To chłopie, no chciałbym naprawdę zobaczyć kiedyś jakiś wideo z tego. Albo jakiś wywiad, który by opowiadał o tym. To super by naprawdę mogło być, nie?
Powinno
Czy na przykład mówią tak, no dobra, zobaczmy, jak długo zajmie temu graczowi zrobienie no-hita na tym bossie. I na przykład dają mu normalny poziom, normalną broń, no i dobra, chłopie, testuj, próbuj robić no-hita.
być gotowe do oficjalnej premiery, co zależy już od wydawcy. Ale to jeszcze jest nic, powiem wam szczerze, to jeszcze jest nic, bo jest to zakładka D L C, prawda? Jest tam ten nowy plik, który został zaktualizowany pięć dni temu i ma nazwę kodową nie do rozszyfrowania, ale wydaje mi się, że to Shadow of the Erdtree. Tam jest również artbook i soundtrack, tak jak mówiłem. Artbook i soundtrack nie były aktualizowane od dwóch lat. Ani jeden update, bo przecież grafiki, arty, muzyka to nie jest do zmiany. To wszystko jest już zrobione, ale gdyby
Nikt nie testuje no-hita, okej. To widz, widz, się, widz się wypowiedział. Nikt nie testuje, czy można zabić bossa bez otrzymania obrażeń. Nie da się i tyle. W sensie nie testują tego. Dzięki widzu za info. Musi tak być.
D L C miało wyjść, to pewnie musiałoby zostać zaktualizowane, prawda? Bo jak ktoś sobie kupił artbooka i, i soundtrack, to te wszystkie nowe rzeczy muszą tam dojść. No i tak się składa, że te nowe grafiki koncepcyjne,
To fart, że każdego da się, skoro nikt tego nie testował, no. To musi być giga fart po prostu. <laughs> Jakoś się tak złożyło, że przy wszystkich bossach zrobionych przez From Software, kurwa mać, da się zrobić no-hity, no nie? Ale to chyba po prostu kwestia farta, nie? Tak wyszło.
nowa muzyka do bossów, no prawdopodobnie coś takiego, zostały właśnie tam dodane, bo update miał miejsce pięć dni temu. Ten plik pierwszy raz od dwóch lat został zaktualizowany pięć dni temu, dokładnie w tym
Nie no, to ma jakiś gigafoliarz, co on tu wyciąga, stary. Hopy, co to jest?
samym momencie, kiedy ten drugi plik z nazwą kodową został również
Nie, ci ludzie już są chorzy, no. Wydają grę, widzowie, no gra jest wydawana. Dodają rzeczy, dodają pliki, testują to. Ale no, raczej intensywność wstawiania tych danych świadczyłaby o tym, no, że jest w końcowym stadium, tak mi się wydaje.
zaktualizowany. Także no dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że to D L C Shadow of the Erdtree. To rozszerzenie, to D L C jest prawie gotowe, bo trwa lub trwała kontrola jakości. I teraz zasadnicze pytanie. Ile będą kazali nam czekać? Są dwie drogi. To, czego wszyscy byśmy chcieli, czyli tak zwany shadow drop. Wszyscy wstajemy w dniu rocznicy i nagle widzimy, że D L C wyszło. Mamy je wraz z trailerem na
Ej, wolelibyście widzowie Shadow Dropa, czy przygotowanie się trochę na to? Ja bym wolał przygotowanie. Lubię poczekać na coś, serio.
YouTubie i idziemy grać przez następne dwadzieścia godzin, wszyscy w szoku i euforii. Pewnie niektórzy z was wezmą nawet wolne. Ludzie się śmieją, że właśnie tak będzie, bo dodatek to Shadow Drop of the Erdtree. No albo dostajemy trailer w rocznicę, tak jak rok temu była grafika, tak teraz coś większego i tam zapowiedziany jest dodatek na kwiecień, może marzec. Szczerze? Innej opcji nie widzę. Normalnie powiedziałbym, że wakacje są bardziej prawdopodobne,
Nie no, każda normalna firma podjęłaby decyzję, wypuśćmy preorder, dajmy ludziom to kupić i tyle. Ale no to jest From Software. Oni w dziwny sposób niestety czasem postępują. Na przykład jak wychodził remaster Dark Soulsów jeden, to go wypuścili dzień wcześniej. Yellow. Ja pamiętam, że wtedy obczaiłem ten remaster i się zastanawiałem, czy... I się zastanawiałem, czy ja mogę w to grać, czy jakieś embargo nie będzie złamane, czy coś, bo data wszędzie była podana, że jest jutro, a ja już miałem grę dostępną, mogę ją odpalić. Ja mówię, chuj, no odpalam.
może nawet trochę później, ale po tym, co <laughs> możemy zobaczyć na Steam Database, śmiem twierdzić, że dodatek jest ultra blisko. Jeśli ktoś teraz chciałby troszeczkę ten zapał ostudzić, to mógłby powiedzieć, że to wszystko to tak naprawdę kwestia gry mobilnej, która jest robiona przez Tencent i niedługo wyjdzie i dlatego te wszystkie zmiany. No dobra, to najpierw mi wytłumacz, gościu, dlaczego gra mobilna jest update'owana na Steamie.
Nie, no to jest jakaś plota.
To jest totalnie bez związku, a o samej możliwości gry mobilnej od Tencentu, która ma wyjść najwcześniej za rok, jeżeli w ogóle ma wyjść, nie chce mi się nawet gadać, bo pomysł jest tak absurdalny, tak bardzo absurdalny, że nawet jak to wyjdzie, to im to nie wyjdzie. To, co teoretycznie krótkotrwale ostudziło nadzieję na D L C, to raport finansowy grupy Kadokawa, czyli firmy matki From Software. Mowa w nim między innymi o tym, że Elden Ring będzie wykorzystywany finansowo w dłuższej perspektywie. To niektórym zapaliło lampkę, że w takim razie D L C to raczej późniejszy czas, że to jest long-termowa sprawa. Moim zdaniem mowa właśnie o grach mobilnych, o jakichś merchach, innych rzeczach, kolekcjonerkach, ale nie o D L C. Ono jest moim zdaniem znacznie bliżej niż myśleliśmy. Ba, tam nawet jakieś chyba mangi czy anime, komiksy, coś takiego miało Eldenowego wychodzić, więc jestem prawie pewien, że chodzi im o te dodatkowe produkty, jeżeli chodzi o long term, a jeżeli chodzi o short term, to raczej właśnie Shadow of the Erdtree. Sam rzecz jasna teraz ulegam trochę subiektywnej chęci zagrania już teraz, zaraz dodatek, ale nie kryję się z tym. Jeśli jednak miałbym na sekundę zamienić się w totalnego realistę, to powiedziałbym, nie memując, że to jest fifty fifty. dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego albo premiera, albo
Słuchaj, widzowie, albo będzie dwudziestego piątego premiera, albo nie. <laughs>
trailer. Brak choćby daty premiery będzie moim zdaniem katastrofalny w skutkach, bo gracze już ledwo siedzą na krzesłach, wszystkich zaczyna nosić Zresztą słusznie, bo druga rocznica już za pięć dni. Na koniec dnia jednak warto powiedzieć jedną mądrą rzecz w tym wszystkim, że jeżeli mają to robić choćby nawet i kolejny rok, to niech to
Ja bym chciał jedną mądrą rzecz powiedzieć w tym wszystkim, o której zawsze pamiętajcie, grając w Dark Soulsy, w Elden Ringa, sifowskiej kurwie zawsze chuj do mordy.
robią ten kolejny rok. Lepiej, żeby tak to robili, niż żeby się pospieszyli jak z Cyberpunkiem C D Projekt Red i dostaniemy totalnego gniota, którego nie będziemy dobrze wspominać. Take your time From Software i mam nadzieję, że faktycznie niedługo dostaniemy D L C, które będzie dopracowane, dopieszczone
Nie no, ja wolę czekać. Kurde, generalnie no... Widzowie, lubię grać w gry. Całe moje życie jest zbudowane wokół grania w gry komputerowe. No tak się potoczyło. Ale jeżeli mam wybrać, czy poczekać i zagrać w coś, co... i zagrać sobie w coś, co będzie finalnie skończone, niż dostać nieskończony produkt i na niego narzekać, to ja serio wolę poczekać i dostać dobry tytuł.
i zapamiętamy je na długo,
Ludzie są tak niecierpliwi, stary, naprawdę, ludzie są, stary, tak niecierpliwi i ludzie znoszą jajo przy tej premierze Elden Ringa. Kurwa, no, wyjdzie to wyjdzie, stary, no jak ma wyjść za dwa lata, to niech wyjdzie za dwa lata, ale niech będzie dobre.
bo to, co się
Ja, ja mam dość już kolejnych, stary, Lords of the Fallen, kolejnego Diablo cztery, stary, kolejnego Inquisitora. Ja mam dość takich tytułów, ja chcę dostawać dobre tytuły, wolę poczekać i dostać coś dobrego, nie?
spekuluje odnośnie tego D L C, to wręcz Elden Ring jeden kropka pięć, Elden Ring dwa, więc liczę na to, że to będzie coś grubego i coś fajnego. Na pewno będę to ogarniał na streamach, które mam prawie codziennie na Twitchu, link w opisie. Jeżeli jesteście fanami Eldena i ogólnie dobrych fabularnych gier, to odsyłam na drugi kanał Mae, do którego link też macie w opisie. Póki co jeden spory materiał o Eldenie tam jest, ale szykuje się solidny drugi o innej tematyce, także no, zapraszam.
To muszę zobaczyć. Dobra, Essa, Łokieto, Łokieto!